Życie nie jest sprawiedliwe, ale nadal jest dobre. W razie wątpliwości zrób kolejny mały krok. Nie bierz siebie tak poważnie. Nikt inny tego nie robi. Spłacaj swoje karty kredytowe każdego miesiąca. Nie musisz wygrywać każdego sporu. Zgódź się na niezgodę. Płacz z kimś. To uzdrawia bardziej niż płacz w samotności. Oszczędzaj na emeryturę, zaczynając od pierwszej wypłaty. W przypadku czekolady opór jest daremny. Pogódź się ze swoją przeszłością, aby nie schrzanić teraźniejszości. To w porządku, gdy twoje dzieci zobaczą, jak płaczesz. Nie porównuj swojego życia z innymi. Nie masz pojęcia, na czym polega ich podróż. Jeśli związek ma być tajemnicą, nie powinieneś w nim być. Życie jest za krótkie na długie użalanie się. Zajmij się życiem lub umieraniem. Możesz przejść przez wszystko, jeśli pozostaniesz obecny dzisiaj. Pisarz pisze. Jeśli chcesz być pisarzem, pisz. Na szczęśliwe dzieciństwo nigdy nie jest za późno. Ale drugie zależy od ciebie i nikogo innego. Jeśli chodzi o dążenie do tego, co kochasz w życiu, nie przyjmuj odpowiedzi nie. Zapal świecę, użyj ładnych prześcieradeł, załóż fantazyjną bieliznę. Nie odkładaj tego na specjalną okazję. Dzisiaj jest wyjątkowe. Przygotuj się, a potem płyń z prądem. Bądź ekscentryczny teraz. Nie czekaj na starość, by ubrać się w fiolet. Najważniejszym narządem płciowym jest mózg.
Nikt nie sprawuje kontroli nad twoim szczęściem, prócz ciebie samego. Każdą tak zwaną katastrofę obramuj słowami. Czy za pięć lat będzie to miało znaczenie? Wybacz wszystkim wszystko. To, co myślą o tobie inni, to nie twoja sprawa. Czas leczy prawie wszystko. Daj czasowi czas. Niezależnie od tego, jak dobra lub zła jest sytuacja, to się zmieni. Twoja praca nie zatroszczy się o ciebie, gdy zachorujesz. Twoi przyjaciele to zrobią. Pozostańcie w kontakcie. Wierz w cuda. Cokolwiek cię nie zabije, naprawdę czyni cię mocniejszym. Starzenie się bije alternatywę. Śmierć za młodu. Twoje dzieci mają tylko jedno dzieciństwo. Niech będzie ono niezapomniane. Codziennie wychodź na zewnątrz. Cuda czekają wszędzie. Gdybyśmy wszyscy rzucili nasze problemy na stos i zobaczyli problemy innych, to przygarnęlibyśmy nasze z powrotem. Nie rewizuj życia. Pokaż się i wykorzystaj je teraz. Pozbądź się wszystkiego, co nie jest przydatne, piękne lub radosne. Wszystko, co naprawdę się liczy na końcu, to to, że kochałeś. Zazdrość to strata czasu. Masz już wszystko, czego potrzebujesz. Najlepsze dopiero nadejdzie. Bez względu na to, jak się czujesz, wstań, ubierz się i pokaż. Weź głęboki oddech, uspokaja on umysł.
Jeżeli nie prosisz, nie dostajesz. Dostarczaj. Życie nie jest związane kokardą, jednak wciąż jest darem.